Witamy Państwa, niedziela, jesteśmy na wystawie. No mów, co tam łysy?
tysiąc dwieście.
Mówię, tam się kłócą, bo chciałem klatkę tam postawić. Tam się kłócą.
Ku, kłócili się?
No.
Tu ile żółtych mają, nie? Tu panowie jest bardzo ciężko przejść, naprawdę, nie?
To ci wziąć, tak?
Jedziemy?
Dobra, no idziemy już, ale gdzie idziemy? Pójdziemy od tamtej strony.
No nie wiem, no, no po kolei trzeba jakoś.
Stroną idziemy.
No to jedziemy.
Idziemy tą stroną.
Dużo ludzi, no ale, to, ale ty koło klatek idź, a nie i tu idziesz środkiem.
No tu idę, tylko klatę.
No byłem tam.
Tutaj, o.
No pytaj się ceny. Po ile?
Ale o co? O co? Co tu się spyta? To to stalowa, takiej nie chcę. Jak, jak nie będzie, już Lutek ma ja. Cześć Mareczku! No dojechaliśmy.
Tu jest gołąbków naprawdę dużo, ale tutaj przejść gdzieś coś zobaczyć, to jest masakra.
Jeszcze czterdzieści minut druga. Na drugą nie, ale już będzie dobrze. Będzie ci, już będzie gitara.
Nagra... Nagramy chyba coś trochę później, na razie pauzuję. Jesteśmy dalej, przy klatkach prawie nikogo nie ma, gdzieś każdy gdzieś łazi. My też szukamy do parek. Dwóch białych winerów, jakby winery były gdzieś tam gdzieś widział to.
Tam dużo winerów jest, bo w pierwszej, w pierwszej rzędzie.
To zaraz pójdziemy. No ale, ale, jak, ale jak tak będą cenić po tysiąc, po tysiąc pięćset, no to, no to, no to wybacz.
Same winery. No, no mówię. Ty, ja tamtędy szłem już, bo tamtędy, przy samej ścianie tam są ładne winery.
Gdzie? Szłeś już?
No. Będą cenić.
No co, idziemy, będą cenić. To para są?
Tak.
Wiemy, ile taki samczyk kosztuje?
sześćset złotych.
Który ten na przykład?
Tak.
Na który to jest rok?
dwadzieścia cztery.
No dziś, a to młody, no to dobrze. Wiesz.
No różnie jest taka samica za trzy stówki i w górę tam do tysiąca dwieście za sztukę. To młode stare gołąbki? Jedna jest młoda, a tak to są dorosłe z rozpłodu.
Co tam?
Teraz mamy trochę luźniej, to już możemy troszeczkę pokazać, bo tu przedtem tu nie było można przejść w ogóle. Takie ładne wiziereczki, ludzie już się zwijają do domu. Jadą do domu. Jadą do domku. Gołąbeczki. Przedtem to taki był tłok, że nie było tu można się ruszyć. No. Nie można było przejść. Teraz troszeczkę wam nagram.
Czekamy za Kuźem, bo poszedł do toalety, przyjdzie i
Nagramy trochę gołąbki.
Ojciec jest po nim, bo ja
Nie kupię.
a w genach, w genach właśnie jest on, chyba nie pamiętam. Ja do niego pisałem.
Jakieś pawiki. Idziemy dalej, już tu dużo ludzi jedzie. Ale mówię, przedtem to nie było tu można przejść, dlatego nie nagrywałem. Srebrniaki. Numerek. Idziemy dalej, jeszcze pokażemy, tam jeszcze trochę ludzi jest, tam będzie jakieś kaczuszki ładne. Winerka.
Dwie samiczki to nic to. Oni tak cholernie, że jajka niosą zawsze na samej górze.
Dzisiaj było dużo gołąbków, nie kupiliśmy nic do pary. Czarny krymek mi potrzebny, ale tutaj cenią za krymki tysiąc siedemset. Ja takich gołąbków nie kupię, bo mnie nie stać. Tutaj sam.
Kartonowy nie używałem.
Wasza sprawa. Dużo gołąbków różnych ras, niektórych nawet nie znam ras, powiem szczerze.
Kurki takie.
Krzysiu, jak tam?
Tam jest wystawa dalej. Tam później coś nagramy na wystawie. Bo tutaj handlują. Tutaj był handelek.
O, to ładnie. Można zobaczyć.
On się łamie od tego. Wyczuł, nie?
Nie zastanawiam. Nie.
To jest dwudziesty trzeci rok. Tu jest taka fajna samica.
Ładny, ładny. Wie, wie pan co, ale ma jedno piórko na szyi, nie?
No nie wiem,
Na szyi? Tak, a to mi piórko nie przeszkadza.
Wtedy mu
siedemset dać? Proszę.
A wtedy mu przeszkadzało.
A za trzy i pół stówy go kurwa kupię. Dobra, nie będę się ruszać.
Jesteśmy w Polsce. Nie,
Także gołąbków jest dużo, bardzo dużo dzisiaj tutaj ludzi było. Później jeszcze wam pokażę gołąbki na wystawie. A jeszcze będę musiał jechać za tydzień na rynek, szukać coś dalej. Mówiłem wam, że potrzebowałem krótkie do pary, ale tej ceny są takie, że niektóre, że także gołąbków jest dużo, no naprawdę masa.
Nie ma.
To się przebierze i jak to, to, to.
Sprzedał i nie ma.
Jeszcze, ale to...
To już
To inaczej, nie? No, to będą chyba jakieś trzy samce, tak mi się wydaje.
To nie sami, bo to jest ten dwadzieścia jeden.
No, to ten bym sobie zostawił samce.
Słucham?
Beze mnie.
Tak, tak, nie, nie, nigdy nie nagrywamy. Zawsze tylko gołąbki. Te blobinery ile parka?
To nie moje.
Ja jestem
Żółty z białym ogonem.
Jeden.
Tak, tak, ale cena teraz no, no, no. Seven.
Te Indiany, czy tak jak oni je nazywają.
Jeden, no, no.
Z różnych pięknych ras.
Dawaj Grzegorz, pakuj się!
Ty, brakuje do kupotu.
Nie ma i nie ma.
No to miał sami.
To wasze.
Ja sędziowałem to cały.
Bo... Także tak jak mówiłem, gołąbków jest dużo. Zaraz idziemy zobaczyć tam jeszcze na wystawowy dział.
To też taka laleczka jest, nie zobacz, pióreczka żadnego. O kurwa.
Mhm. Jesteśmy już na, przyszliśmy już na wystawę. Tutaj mamy
Jak to jest samczyk, to do, do niej takiego i chuj, para bez skazy.
motyla.
I para bez skazy.
Co tamta była, nie? To za czterysta, tak?
Mhm.
Władze się zmieniają, różne się tam zmienia.
To gdzie tam teraz chyba jest?
No tutaj to widynów to już jest, nie?
No jest.
Ona nie ma jako takiej. Znaczy jest dziekan Justyna i jeszcze prodziekan Janek, teraz się znowu pozmienia, bo jest jeszcze dyrektor i
Tak.
Tu już widynka jest czernia
wicedyrektor, więc
No.
wysoka.
powiedział.
A profesor Gołębiewski nie jest jakimś właśnie też jakimś prodziekanem?
A teraz znowu ma się zmieniać.
To ładne łapcie ma dziobek też.
A, prorektorem on jest, to właśnie, bo to teraz
No.
Nie?
A jak, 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 jak zaryja.
tak się właśnie ja widziałem tam na stronach, że pani Wanda nie ma, yy, odeszła, tak już? Yy,
Znaczy nie, ona jest, została odsunięta.
No.
aha, od władzy odsunięta.
To już są, no taką parkę to by...
Ona powiedziała
Jakby dzisiaj nam w prezencie dali taką parkę, to po parce to byśmy się nie pogniewali, nie?
Rektora, tak, właśnie. Chciała wyżej <laughs> pójść, to teraz się musiała
jakoś się
Co?
odsunąć.
zgonu tak.
Co?
Ładny skurwysyn.
Ładny, nie?
A jak to jest?
Mm.
I zobacz, widzisz, zobacz. Nic, Bolek, nic.
Jakie ma?
Nic. Jakie ma.
Jakie ma?
Nic.
Jakie ma łapciuchy? A tutaj samczyk do samiczki już wyje. Tu samiczka też.
Tak. A kuku, a kuku.
To młode widać, zeszłoroczne.
O!
No.
No już, ona mu kiwa ładnie.
Aha.
I już parka zaraz będzie.
Powiem ci, widyneczki takie, kurwa, że...
No nie, no już to nie. Zobacz, samiczka.
No, no, zobacz.
A, bo, no dobra.
Widać to? Zobacz, kurwa.
No, ojej.
Lalunia, lalunia, nie? O, tak samo to, jak, jak, jakby, jakby patrzył, to kurwa, no po kolei, kurwa, wszystkie naprawdę ładnie.
Wineczki piękne, sami, tu jest samiczka chyba. Też łapciata ładna.
<clears throat>
Ta też mi się podoba.
Nie, śliczne.
Nie?
Tak. Zobacz, jak ona ma pięknie wycięte, wiesz?
Mm.
Pyk, nie? Troszkę ma nierówno rozrzucone na tych, ale to jest chuj, nie? O, zobacz, tak, albo ten, tylko że on ma mikrusy, nie? Ale zobacz, jaśniutki, nie? Taki, zobacz. Tylko że ma mi, mikrus, nie?
Jasne, jasne, no.
Łapcie nie.
Widynków jest dużo, bardzo piękny. Tu z kolegą, tu, tu z kolegą podziwiamy.
<clears throat>
Naprawdę bardzo śliczne. Czemu te białe, te krótkie, one tak właśnie nieraz tym tak oddychają? Widzisz, tak?
No ja wiem, wiem.
Się rusza mu się ten, ten. A jak, a jak, a jak twój takie coś ma, to, to co robisz?
Słuchaj, co ja robię? Ja ci powiem, co, co ja robię.
Ale czy w ogóle to przechodzi, mi najpierw powiedz.
Wiesz, co ja Bolek robię?
No.
Ja, bo ja co, co w miesiącu z raz, może jak nie zapomnę, to dwa razy. Wiesz, co im daję?
No.
Emfacynę sol. Yy, litr na jeden mililitr. Zawsze dam im dwa litry, dwa litry.
Co, co i pomaga to?
No to u mnie to pomaga.
No widzisz, zawsze coś, zawsze coś się można ciekawego od kogoś.
Postawię, te, te dwa litry postawię na przykład, postawię w czwartek, nie? I gdzieś o dwunastej w piątek wylewam, nie?
Tak?
Ten fascyny są, nie? To jest, to w tym płynie to rozpuścić. Tam jest rozpiska, to jest dla kur, indyków i, i gołębi tutaj.
A no to ja wiem, no to, to mówisz ten, ten, w tej butelce plastikowej, tak?
Tak, plastikowej ciemnej butelce.
Mhm.
Weźmiemy sobie. To daje i chuj, to to daje już od dawien dawna i, i to przechodzi.
O panowie, moja rasa, krymki czarne, samiczkę, samczyka muszę kupić. Ale tu są, o taki ładny sam, no tutaj to już są samczyki ładne.
Mhm.
Panowie, ale na takie mnie nie stać niestety, no wam powiem szczerze, bo
No ten jest, powiem ci, ten to jest zajebisty.
no,
Koronkę ma fajną, nie za, nie za tego. Ładny.
tu są krymeczki już, klasa, klasa.
Gruby dziób, kurwa. Uprawa bielutka.
Tu Romek mówi też, że tak powinno być. No, tutaj tych tyle co krymków jest, bo to za dużo ich czarnych nie ma, to akurat by mi się w gołębniku zmieściło. To jest dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć. To akurat, akurat by się w gołębniku, no już na te by się znalazło miejsce.
Cztery pary plus jeden sami, sami.
To, to, to już tamte bym komuś to ganiam wszystkie w prezencie oddał. Już ja te bym na wiosnę wpuścił akurat teraz zaraz. Nie, Romek.
No tak.
<laughs> Czarnych mało, nawet na wystawie jest czarnych mało.
Mhm.
Czerwonych nie ma w ogóle.
No czerwony nie widać.
No takie to ja na rynku widziałem, tak jak tutaj te.
No to jest taki średniaczek. Dla mnie to jest średniaczek.
No, dla mnie też. Tu żółtych nie ma aż takich aż naprawdę, nie, nie?
Nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma.
Tutaj jak to wiedeński chyba, tak? Czarne.
Wiedeński.
Wiedeńskie czarne. Tu mamy te wiedeńskie.
Nie no, to możemy zrobić coś nowego. To już zrobić jakiś nowy temat.
O, widzisz jakie te mają czubki?
To jednak szkoda, tak?
No, kosteczki takie, tak.
Nie? No.
Kości takie.
Wypaścić, to właśnie, oczywiście, nie?
Takie.
Wiedeńskie są śliczne.
Lepiej jak jest więcej papierów, to jak wam to mało, nie? To lepiej zawsze jeden. Są wyrównane stawki.
Ja już tu gorszy.
Dużo Budapesztu.
Tu są.
Tu jest numer do gościa. Tam też z Budapesztu. Słucham?
Tu są czerwone.
A są.
A nie, to są te, te kurwa warszawskie.
Nie, nie, bo krymki są ustawione tylko w jednym tym.
Tak, tak, tak.
Tam nie ma tak, bo to żeby nie było rozpiździelu. Tu są krymki, tu masz te, tu są ten krymek polski. A tych to jest na rynku wszędzie. O! Takie jaśniaki się kiedyś ganiało, nie, Roman? Teraz to już tak nie ganiają, ale kiedyś to się takie ganiało. Takie kiedyś to się właśnie te, na tego szły ładnie. One jak zaczęły kręcić, to nie? One piękne, oni pięknie tego.
Proszę. Tylko na niebie błyskało.
Perłowy. Jaśniaczki. Takie, i takie tanie już one tak dostały po, no, a kiedyś tak kurde było, no, no tak jak mówisz, tak jest.
Cipy tak długie, nie? Wszystkie, wszystkie długie dostały w cipy.
I to z tym tak poprawy, tu nie widać, żeby to miało być coś, coś lepiej, nie?
Nie, z długimi nie. Tam jeszcze kurwa z tymi
Tutaj takie siedzą sobie sztuki.
To nie urywa.
Kolega mówi, że to na tej wystawie też dupy nie urywa, to jest taka barnogłówka, barno, barnogłówka.
Powiem ci,
A to co to? Zamojski, tak?
tak.
Tak czy nie?
Spodzi- chyba tak.
Tak, dobrze powiedziałem, zamojskie. O, tutaj jest numerek.
Spodziewałem się tej, że coś kurwa lepiej będzie.
No tak, nie, ja ci powiem szczerze, że też, że też. Tutaj mamy takie łapciate ładne.
Ja tu powiem ci, nigdy nie byłem, ale z tych opowieści, co mówili wcześniej, że tu taka, takie jest kurwa tego, ale tu...
No, naprawdę myślałem też, że tu będzie naprawdę kozacko, nie?
No ja też myślałem właśnie, że tu będzie naprawdę.
Ale no niestety. Ale to tak, to tak Romuś jest, jak nie przyjedziesz, nie zobaczysz sam, żeby nie było, że się, że się tego, że się...
Nie było i nie...
Mamy, kończymy filmik. Tu jeszcze brodawczaki mamy, brodawczak czarny. dziewięćdziesiąt dwa punkty, dziewięćdziesiąt trzy punkty.
I tam chyba białe są brodawczaki.
Całość chyba do nie? Nie, to jakiś już inny.
Nie, brodawczek. Także my się powoli będziemy zwijać. Idziemy już tam zobaczyć do chłopaków, także pozdrawiamy wszystkich serdecznie i do usłyszenia.